Witam serdecznie, moim gościem Łukasz Jasiński, Honer.
Witam wszystkich, witam.
Łukasz, tak się mówi czasem zwycięski remis dzisiaj, można powiedzieć, z drużyną Bruk Ogród Nowak remisujecie i tym to sposobem awansowaliście do pierwszej piątki, która na pewno was cieszy.
No, myślę, że tak, myślę, że tak. No, walczyliśmy do końca. Trzeba przyznać, że akurat ten ostatni mecz zadecydował. Fajnie, bo walka do samego końca, są nerwy. Troszkę tam braki kadrowe dzisiaj, ale no, nie ma na co składać. Jesteśmy w tej pierwszej piątce, to najważniejsze.
Dzisiaj po meczu nie było widać takiego entuzjazmu, radości, bo wszyscy zgodnie stwierdzili, że zagraliście kiepski mecz. To się zgadza?
Kiepski, nie kiepski. No, jakbyśmy wygrali, nie byłby kiepski. No, jest zremisowany, więc takie jest to minimum, które żeśmy sobie zakładali, ale nigdy się nie gra na ten remis, więc niedosyt na pewno mamy, no ale trzeba się cieszyć z tego, co jest.
Dzisiaj twoja wyborna postawa, gol, asysta, naprawdę dzisiaj biegałeś jak szalony. Próbowałeś nadrabiać praktycznie tych zawodników, których dzisiaj nie było.
No ktoś to musi robić. No, starałem się jak mogłem, pozostali koledzy też dzięki wszystkim, że tak się udało, że się w ogóle zebraliśmy dzisiaj i było co zmieniać i fajnie, no fajnie, że się udało, że się udało.
Spodziewałeś się przed sezonem, patrząc na tą drugą ligę, że pierwsza piątka będzie waszym zasięgiem?
Liczyliśmy na to od samego początku praktycznie. Jeśli chodzi o tamten sezon, przynajmniej na hali, no tam nam się wysmyknęło właśnie w ostatniej kolejce, więc teraz taki smaczek, żeby było dobrze.
Uważam, że sprawiedliwość wyszła, że tak powiem, korzystnie dla was, bo gdyby nie ten odebrany punkt, to to nie awansowalibyście do tej piątki, gdyby nie odebrany Willi Poprat.
No tak, można by było tak rzeczywiście sądzić, tam by było pewnie już ciasno i pewnie byśmy nie weszli, jak mówisz, że tak jest, no to tak jest, ale weszliśmy. <laughs> Cieszmy się z tego, że jesteśmy w pierwszej piątce.
I ostatnie pytanie, takie 9 kolejek podsumowujących mamy. Co trzeba poprawić przed rundą decydującą?
Oj, dużo rzeczy, <laughs> dużo rzeczy. Myślę, że to co zawsze, czyli w obronie te luki niepotrzebnie tam wchodzą, ale to jest gra, raz nam mecz wyjdzie, raz nam nie wyjdzie. No, dzisiaj tak na pół, na 50% nam wyszło, ale jesteśmy.
Gratulacje pierwszej piątki, dziękuję za wywiad.
Dziękuję wszystkim, powodzenia dla wszystkich.